Z tej strony Kuba. Słuchasz podcastu Po szklanie i na testowanie. Rozmowa IT z perspektywy QA i nie tylko. W dzisiejszym IT automatyzacja testów jest jednym z najbardziej popularnych tematów w kontekście QA i to jest trend, za którym sam bardzo chętnie podążyłem kilka lat temu i uważam, że zrobiłem bardzo dobry ruch i niczego absolutnie nie żałuję. To, co mi doskwiera, to to, że jest nadal dużo firm i dużo początkujących osób, które przychodzą do świata IT, do QA, chcą rozpocząć właśnie testowanie, udoskonalić swój proces QA i pierwsze, po co sięgają, to jest automatyzacja. Tak, automatyzacja rozwiąże nam wszelkie problemy, będziemy mieć ogrom czasu na testowanie innych rzeczy i tak dalej. I okej, czasami to się sprawdzi, ale jeżeli głupio zautomatyzujemy, to tak naprawdę przepalimy bardzo dużo czasu, a ten efekt będzie mizerny. Tak? Jakby rubryczki managementowi w Excelu nie będą się zgadzać. Poświęciliśmy tyle czasu na automaty, a nadal mamy takie defekty, mamy takie rzeczy, takie dolegliwości w naszym sofcie i to był koszt, który nie okazał się dobrą inwestycją. I żeby automaty miały sens i przyniosły tyle zysku, ile oczekujemy, że przyniosą, trzeba je zaplanować. Jak wdrożenie każdej nowej rzeczy powinno się poprzedzić etapem planowania, tak samo automatyzację testów. Tak samo zanim siadamy do przetestowania danej funkcjonalności, warto się zapoznać i przeanalizować, w jaki sposób ją przetestować, jaka technika będzie najlepsza, żeby efektywnie wykonać swoją pracę. Tak samo w przypadku testów zautomatyzowanych. Zanim zaczniemy je automatyzować, warto jest zaplanować. I zaplanować, mówię, w dwóch wymiarach. Po pierwsze, które testy, jakich funkcjonalności powinniśmy automatyzować, a po drugie, jak i czym. Bo wybór narzędzia też nie jest taki trywialny. To też nie jest tak, że sobie usiądę i po prostu, a dobra, biorę to pierwsze lepsze z brzegu narzędzie i zaczynam w nim pisać. Oczywiście można tak zrobić i czasami nie odczujemy żadnych negatywnych skutków takiej decyzji, ale można to zrobić lepiej, można to zaplanować. Można wziąć pod uwagę dużo więcej czynników i dzięki temu dużo lepiej podejść do tego procesu.
Natomiast przede wszystkim planowanie testów do automatyzacji, czyli typowanie kandydatów do automatyzacji. Zanim zaczniemy automatyzować, przeanalizujmy, jakie funkcjonalności testujemy i jak często do nich wracamy. To znaczy, pierwszym kryterium do wytypowania kandydata do automatyzacji jest to, jak ważna jest to funkcjonalność w skali całej aplikacji. To znaczy, zacznijmy od kategoryzowania funkcjonalności z perspektywy biznesowej. Zacznijmy od tych najbardziej wpływowych na biznes ścieżkach, funkcjonalnościach i tam szukajmy kandydatów do automatyzacji, dlatego że chcemy jak najczęściej mieć szybki feedback o tym, czy dana funkcjonalność działa poprawnie. Więc tutaj jak najbardziej możemy automatyzować, ale to jest tylko pierwszy czynnik, bo oprócz tego możemy jeszcze się zastanowić, która z tych funkcjonalności ma potencjalnie najbardziej bolesny wpływ, jeżeli się wywali, tak? Bo możemy mieć 15 super ważnych feature'ów, ale jednak z tych 15 super ważnych feature'ów 3 są kolosalnie ważne, jeżeli chodzi o potencjalne straty wizerunkowe albo finansowe na przykład. Także tutaj to też jeszcze dochodzi taka gradacja. Jeżeli mówimy o takich funkcjonalnościach w kontekście automatyzacji, to musimy się jeszcze zastanowić, jak często się one zmieniają. Automat, i tu musimy pamiętać, tu myślę QA to często pamięta, chociaż tu też to jest loteria, natomiast to w zespole i managementowi też trzeba cały czas powtarzać. Test automatyczny to jest zaprogramowany skrypt, który idzie określoną ścieżką od A do Z. Natomiast automat nie znajduje nowych błędów. Automat co najwyżej sprawdzi, czy ścieżka, którą mu zaprogramowaliśmy, działa bez zarzutu. I to jest naprawdę szalenie istotne. Napisanie automatu nie musi oznaczać, że my znajdziemy tym testem zautomatyzowanym całą masę błędów. Ale automat ma nam powiedzieć, że ta ścieżka, którą chcemy sprawdzić, jest cały czas niezawodna i user będzie mógł nią spokojnie przejść. W kontekście niezmienności aplikacji jest jeszcze istotne to, że automat właśnie sprawdza wszystko od A do Z tak, jak mu zaprogramowaliśmy. To znaczy, jeżeli zmieni się jedna mała literka, zmieni się treść komunikatu błędu o kropkę, że teraz będzie, nie wiem, wykrzyknik, a była kropka, to test automatyczny prawdopodobnie w tym momencie, zależy oczywiście od tego, jak zostanie zaprogramowany, ale jeżeli oczekiwaliśmy konkretnego komunikatu, to się w tym momencie wywali.
Także każda taka malutka zmiana będzie wymagała od nas ingerencji w automat. Znaczy będziemy musieli zmienić tą oczekiwaną wiadomość. Także im bardziej niezmienna funkcjonalność aplikacji i im ważniejsza z perspektywy biznesowej, tym lepszy to jest kandydat do automatyzacji. Ważny jest poziom skomplikowania danej funkcjonalności, bo funkcjonalność może być niezmienna, funkcjonalność może być jedną z najbardziej istotnych w kontekście biznesowym, natomiast może być tak skomplikowana, że czas potrzebny na zautomatyzowanie testu danej funkcjonalności będzie po prostu tak wielki, że testowanie manualne nawet przez rok, co release danego feature'a będzie tańszy niż poświęcenie teraz kupy czasu na automatyzację. Także tutaj też musimy o tym pamiętać. To nie jest tak, że ten feature się nie zmienia, wykonuję go cały czas w regresji i w ogóle to jest kluczowa funkcjonalność. Nie oznacza to, że to jest dobry kandydat do automatyzacji. Jeżeli jest bardzo, bardzo skomplikowany i automatyzacja pochłonie bardzo dużo pieniędzy, może się okazać, że nawet jeżeli będziemy mieli jakąś osobę, która będzie po prostu siedziała i co regresję klepała przez dwa mendeje cały sektor aplikacji związany z tym konkretnym featurem, to nadal będzie tańsze niż właśnie poświęcenie tego czasu na automatyzację. Dodatkowo, poza takimi rzeczami, można wziąć pod uwagę powtarzalność w testach regresji nawet takich trochę mniej istotnych feature'ów. Bo pamiętajmy, jeszcze raz wrócę do tego, co powiedziałem. Automat sprawdza konkretną ścieżkę, którą mu zaprogramowaliśmy. Warto, żeby w czasie, kiedy wykonujemy test, kiedy test automatyczny weryfikuje konkretne ścieżki, żeby w tym czasie manualnie, kreatywnie podejść do weryfikacji feature'a też może od jakichś innych stron, od takich stron, które my nie mamy zaplanowanych w automatach. Wymyślić jakieś nowe edge case'y, wymyślić, chociaż edge case'y to może wpływ edge case'ów nie będzie aż tak bolesny jak zawalenie się tej głównej ścieżki biznesowej, ale zawsze manualnie możemy sprawdzać więcej od innych stron i głębiej grzebać w danej funkcjonalności, dzięki czemu no, przetestujemy więcej. I warto czasami zastanowić się nad tym, czy w ramach regresji manualnie na przykład nie wykonujemy testów, które będą tanie w automatyzacji, mimo że nie są jakoś szalenie istotne z perspektywy biznesowej, To przetestowanie ich w sposób automatyczny pozwoli nam zaoszczędzić ileś czasu na to, żeby te 20% kluczowych ścieżek w aplikacji przetestować jeszcze mocniej. Także to też można wziąć pod uwagę, tylko to jest taki dodatkowy punkcik, o którym mówię i o nim pomyślałbym dopiero wtedy, jak te najważniejsze rzeczy, te, które realnie powiedzą nam o jakości naszej aplikacji, naszego oprogramowania, zostaną ukończone, zostaną zautomatyzowane i będziemy mogli spokojnie podejść do tego, żeby poszukać dodatkowych usprawnień, dodatkowego czasu na jakieś inne aktywności testerskie, które moglibyśmy wykonać zamiast klepać jakieś inne rzeczy. Podobnie sprawa wygląda przy planowaniu tego, jakie narzędzie wybierzemy, żeby zautomatyzować dane testy. Sprawa jest prosta, jeżeli przychodzimy do firmy, w której testy automatyczne są wdrożone od wielu lat i mamy tu postawione frameworki do testów takich, do testów takich i tak dalej. Mamy pełno specjalistów. Wtedy prawdopodobnie przyjdziemy i wykorzystamy dokładnie to, co jest zgodne z procedurami danej firmy. Natomiast co jeżeli chcemy testy dopiero wprowadzić w naszym projekcie, w naszej firmie? Albo mamy na przykład lepszy pomysł na wykorzystanie, na napisanie testów konkretnego sektora aplikacji, co możemy na przykład zobaczyć, że no, mimo że w tej firmie od 5 lat jest takie i takie narzędzie, ono wcale nie musi być jakieś najbardziej efektywne do wykonywania tego typu testów. No i tutaj warto się zastanowić, po pierwsze, jak chcemy zacząć tą automatyzację. Po pierwsze, jakie testy chcemy automatyzować? Czy to jest GUI, czy to jest API? Czyli czy chcemy automatyzować konkretne akcje użytkownika już w przeglądarce, żeby zobaczyć, czy po kliknięciu tego przycisku zmienia się kolor czegoś tam i tak dalej. Czy może jednak zależy nam bardziej na przejściu flow aplikacji samej w sobie i chcemy mieć jak najszybszy feedback, czy da się kupić książkę w tej księgarni online i wtedy wykorzystamy do tego wystawione API. Warto się zastanowić, w jakich językach programowania mam specjalistów w firmie. To znaczy, czy to będzie tool no-code, low-code, czy zwykła biblioteka programistyczna. Jeżeli chcemy wybrać bibliotekę i będziemy musieli programować, warto się zastanowić, jakich mamy specjalistów, czy w czym ja się specjalizuję. I to jest zawsze plus, żeby wybrać taką bibliotekę, która będzie bardzo prosta do wdrożenia i nie będziemy musieli przeskakiwać na inny język i poznawać jego składni. Tylko wykorzystamy to, co my znamy, albo to, od czego mamy specjalistów w firmie. Wtedy ta pomoc, nawet jeżeli ja jestem świeżakiem w danym języku programowania i wchodzę w to dopiero, to będę miał dużo osób, które będą mi w stanie potencjalnie pomóc.
Drugim wymiarem tego jest to, że jeżeli skorzystamy z programistów, którzy piszą w konkretnym języku i weźmiemy bibliotekę, która jest oparta o dokładnie ten sam język, to możemy mieć taki dodatkowy plus, że na przykład podczas sprintu, jak nie będziemy mieć czasu na automatyzację danej funkcjonalności, a widzimy, że warto byłoby ją zautomatyzować, a w tym czasie programista, który zna tą samą technologię, ten sam język, będzie miał wolniejsze przebiegi, będzie mógł nam pomóc. Dostarczymy mu scenariusz testowy, powiemy: zrób tak, tak, tak i tak, chciałbym, żeby to się wyświetlało wtedy i tak to powinno działać, to on może usiąść i nam pomóc. Jeżeli będziemy mieć testy automatyczne w Javie, a wszyscy piszą w JS-ie, no to sami sobie blokujemy tą ścieżkę i tak naprawdę tej współpracy między obszarami nie będzie. Dodatkowym aspektem jest to, jak duże community ma dane narzędzie. To znaczy, jeżeli jesteśmy początkujący w danym narzędziu i wiemy, że będziemy mieć dużo pytań, jak coś zrobić, będziemy szukać takich materiałów gotowych, żeby nam ktoś pomógł zastosować dokładnie konkretną rzecz w teście automatycznym, no to im większe community, tym dla nas lepiej. Na przykład Selenium ma ogromne community, mimo jakichś tam swoich wad, to prawdopodobnie jest bardzo mało rzeczy, na których nie znajdziemy odpowiedzi w internecie, jak rozwiązać dany problem. Dodatkowo, jakie wsparcie ma dane narzędzie, czyli czy jest to narzędzie open source, czy to jest narzędzie, które siedzi za jakąś licencją i mamy dedykowany team supportowy, który rozwiąże nam problemy, jeżeli je napotkamy. To też jest bardzo istotne, bo pamiętajmy, że jak już zaczniemy pisać testy w danej technologii i będzie to bardzo duży projekt na przykład, to po wielu latach czy po wielu miesiącach już będzie bardzo trudno przejść na inną bibliotekę, na inny tool do automatyzacji, jeżeli natkniemy się na jakieś blokery, które nie pozwolą nam pójść dalej. Fajnym faktorem też jest szybkość od konceptu po gotowy automat, czyli jak wysoki jest próg wejścia, to po pierwsze, po drugie, jak szybko jesteśmy w stanie napisać działający kod, działający test, Bo im szybciej będziemy w stanie uzyskać już działający test automatyczny, tym szybciej, no tutaj można to rozdzielić na dwa aspekty. Szybciej my poczujemy taką satysfakcję z tego, co robimy, bo szybciej zobaczymy rezultaty naszej pracy, no a po drugie szybciej dowieziemy jakość, dowieziemy tą, nie jakość, przepraszam, wartość. Dostarczymy wartość szybciej i będziemy musieli poświęcić mniej czasu na pisanie tych automatów. Jeszcze dodatkowo warto się zastanowić nad tym, jeżeli mamy już wdrożone jakieś pipeliny CI/CD, to jak łatwo będzie wkomponować to nasze narzędzie, które wybraliśmy, w istniejące pipeliny, ewentualnie jak duże wsparcie ma to nasze narzędzie w CI-u czy w narzędziu do CI, które używamy w naszej firmie. I pamiętajmy, że automaty, gotowe automaty to często więcej czasu na testy manualne. Nie popadajmy w tą pułapkę, że zastępujemy testy manualne testami automatycznymi. To nie jest tak. My automatyzujemy te ścieżki, które są dla nas najważniejsze z tych kilku powodów, o których mówiłem wcześniej, i zależy nam na jak najszybszym feedbacku o tym, czy nasza aplikacja działa tak, jak powinna działać i czy jakość, którą dostarczamy, jest na odpowiednim poziomie. Nadal będziemy musieli testować manualnie w różnych innych sytuacjach i warto o tym pamiętać, że nie samą automatyzacją tester żyje. I kończąc ten odcinek, przechodzę do tradycyjnego kącika poetyckiego. Same chodzą testy, regresja, akcepty. Wszystko w CI, a nadal przepuszczamy błędy. Podejdź z głową do planowania, bo bez tego nie powinno być automatyzowania. Dzięki, że byliście ze mną. Mówiło się do Was z ogromną przyjemnością. Jakub Konicki.